Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w pierwszym odcinku z Osiny. Dlaczego pierwszym zarazem? Znaczy już widzicie zresztą, dziś ze mną jest Damian.
Ja witam bardzo serdecznie.
Słuchajcie, jak dobrze wiecie, Mod Contest wyszło i no i z nim właśnie takie fajne polskie modyfikacje, ale to nie dlatego witamy się dzisiaj jakby po raz pierwszy, bo wiadomo, jest seria z Osiny na moim kanale, ale tak właśnie się zastanawiałem, czy zrobić jako pierwszy odcinek, czy jakby kontynuacja, ale uznaliśmy, że tutaj właśnie lepiej pierwszy, no bo jednak no widzimy się na innej gospodarstwie jak normalnie. Zaraz też wytłumaczę wam, ale dzisiaj ruszamy z sianokosami, więc ja może już będę siadał do naszego Ursusa, albo może przedstawię wam maszyny w sumie. Jakie mam, tak wiecie, w skrócie może wam pokażę. Tak, mamy Ursusa, jak widzicie, taką kosiarka, którą będziemy robić. Tutaj są kolejne maszyny, czyli nasz Zetorek z grabiarką.
Mój Ursus, mój. On ma tamte złomy, ja mam swoją 60.
Ursus jest zarejestrowany oczywiście na mnie, a to, że Damian nim pracuje, no dobra.
A w czachę chcesz?
Uznajmy, że to jest, no, niech powiedzmy, że twój, ale jest zarejestrowany na mnie. I znowu ktoś na Facebooku pisze, jak ja nie wiem, dobra, słuchajcie. Klas, czekajcie chwilę. Dobra, już jestem, musiałem wyciszyć, że tak powiem, Facebooka, bo znowu ktoś, zawsze jak się nagrywa, to zawsze ktoś musi pisać. Dobra, mamy Ursusa, tak jak mówiłem, no, Damian nim będzie pracować, więc może sobie uznać, że to jest niby jego. Dobra, tutaj mamy, że tak powiem, przyrządy, no wiecie, są to przyrządy, osprzęt do tura, łyżki i tak dalej, wiecie, widły do belek.
A ty dostaniesz zaraz. O, sprzęt.
Dobra, przejdźmy tutaj dalej, tutaj mamy oczywiście Hawirę, tutaj może przejdę, czekajcie, otwórz może Damian. Dobra, mamy siewnik, rozsiewacz, opryskiwacz, paszowóz i prasa.
Proszę.
Prasa wykona, bardzo fajna prasa. Troszeczkę było dane za nią, ale tutaj Damian robi mi pranki, wiecie, pranki Marcin Dubiel, wiecie jak to jest. Tutaj jest pług do naszego Ursusa największego, brony piątki, to jest do Zetora pług, na dwa będziemy orać, więc też fajna akcja będzie.
Do szóstki.
To jest gruberek do Ursusa, tu jest przyczepa D55, a tu jest D50, takie dwie fajne przyczepki. Dobra, przechodzimy dalej. Tutaj mamy oczywiście krowy, jak widać, dalej przechodzimy, mamy nasz kombajn, naprawdę bardzo dobry kombajn, Claas Mega 204.
Ciekawe od kogo żeś wziął. Ciekawe jestem.
O, nie, już nie pamiętam jak ta osoba się nazywała ten, ale kupowałem od jakiegoś, z AliEx znalazłem kiedyś. Dobra, tutaj nic nie ma, bo to jest taki magazyn na zboże, więc tu już jest wyczyszczony pod żniwa. I słuchajcie, no dzisiaj ruszamy z sianokosami, bo wiadomo, no trzeba jakieś pożywienie naszym zwierzynom, że tak powiem, dodać, więc może...
Dobra, jedź, nie gadaj, bo trzeba coś w końcu im dać, nie? Się skończyło żarcie,
Tak, słuchajcie, podgłośnie dźwięki, żeby było dobrze, bo żebyście nie mówili mi potem, że za cicho jest. Będę dzisiaj sobie, że tak powiem, grał.
to najpierw gdzie lecisz?
Te pole tutaj zaraz niedaleko domu, po prawo jak się wyjeżdża. Mam nadzieję, że...
Ty niezłe mi pole, jak ty zjedziesz z kosiarką.
Co?
<laughs> Ty niezłe mi pole, jak ty z kosiarką jedziesz.
Ten taki, co tutaj drzewa rosną.
Ale chyba nie na pole.
Trójkąt taki. No jak? Jak ja jadę z kosiarką?
No.
Dobra, tu skręcamy.
Powiedziałeś pole, nie na łąkę! Zrozum!
A łąka to to samo co pole, tam się czepiasz.
Nie.
Dobra, tam się wielki rolnik znalazł, kurna.
Ojej. Jedzie, opowiedział.
Dobra, słuchajcie, no lecimy sobie teraz, wytłumaczę wam, o co chodzi z tą serią jakby. Jak widzicie, zaczęliśmy serię od nowa. No może być, że od nowa, no bo od nowa. I są nowe maszyny, widzicie, Ursus to jest nasz największy ciągnik, wtedy był największym ciągnikiem moim Landini. Teraz się troszeczkę zmieniło, z tego względu, słuchajcie. Jak wiecie, mieliśmy taki problem, że Damian nie mógł dołączyć do mnie na save'a i jakby no... Nie dało się tego rozwiązać, próbowaliśmy wszystkie sposoby, uwierzcie mi, że wszystkie sposoby i jakby no nie udało się tego problemu rozwiązać, dlatego postanowiliśmy, że no stworzymy jakby nową serię. O, dobra, czekajcie tutaj.
No i tak myślę, że tą serię będzie wam fajnie oglądać, bo nie dość, że jesteśmy na jednej gospodarce we dwóch, to są te inne maszynki, które wyszły z mod contestu i to raczej będzie wam bardziej przypadnie do gustu, aniżeli na dwie gospodarki grać, nie?
Tak. Tak. Mam nadzieję, że wam się ogólnie seria spodoba, możecie zostawić łapkę w górę. Oczywiście jak ktoś nie ma, to subskrybera na moim kanale. Z dzwonkiem, pamiętajcie, że dzwoneczek, no bo to fajna, bardzo ważna rzecz. Ale ogólnie napiszcie też hashtag sianokosy w komentarzu. Wiecie, o co chodzi. Dobra, i kosimy sobie naszą pierwszą łąkę. Nie wiem, czy skosimy jeszcze dzisiaj na dzisiejszym odcinku drugą. Damian niedługo przyjedzie też, ale wiadomo, no pierwszy to ja mu dam znać. Przecież Damian tobie dam znać. Jak tutaj zrobię, ale czekajcie, bo ja już dawno nie byłem na tej łące, muszę się tutaj... A, tutaj to jest... O kurna, kapustę przejechałem komuś, ja pierdzielę. Kurna. <laughs> Dobra.
<laughs> Co?
Dobra, no nieważne, nieważne. Jak coś, to nic nie widzieliście, żeby to <laughs> zaraz nie było donosów jakichś. To nie ja tam, to nie ja byłem. Dobra i słuchajcie, no powrócę. Postanowiliśmy stworzyć nową serię, bo tamtej jakoś nie dało się rozwiązać tego problemu i na tej serii, no widzicie, jesteśmy razem normalnie. O, coś mi tutaj chapnęło, jakieś ścinki. No i wszystko ładnie działa, mam nadzieję, że nic się nie zepsuje, ale to prawdopodobnie zepsuło się przez jakiegoś moda. Nie wiem jakiego. Ale tam niestety, no coś się stegowało. A tutaj jak widzicie, no taki właśnie fajny polski klimat. Też to jest rozwojowa taka seria, będziemy zarabiać pieniądze. Pola, jakie mamy, to się dowiecie na pewno w następnych odcinkach, no bo w kolejnym odcinku pewnie jeszcze będzie dokończanie sianokosów.
W następnych odcinkach.
Zobaczymy jak to, zobaczymy.
No pewnie będzie zwożenie, nie?
Zobaczymy, chyba że nie podesnie jeszcze trawa dobrze. Tam, bo to w pokos pewnie dzisiaj jeszcze się uda zrobić, choć zobaczymy, bo pewnie dłuższy odcinek dzisiaj będzie. Jak się uda, to w tym pokosie jakoś będzie jeszcze to schnąć po prostu. Mamy godzinę, czyli po której jest gdzieś tak po 8 rano, nie?
No. Po ósmej, 8:20 prawie.
No 8:20, no i sobie właśnie pracujemy, bo wiecie, rosy nie ma, trzeba korzystać, żeby tutaj, ale to i tak to nie ma reguły, no.
Ty, sąsiad, znaczy sąsiad, bo w parobku jest tego.
Sąsiad! <laughs> Co? Parobek! Zarysowana gospodarka jest nami i wszystkie maszyny na mnie, więc nie wiem, kogo tu parobkiem.
<laughs> Dobra, dobra, zamknij się. Jechać?
Czekaj, bo ja tu dopiero drugi raz wokół jakby. No chcesz, możesz przyjechać tutaj, potowarzyszyć, posiedzieć na polu, nie masz nic do roboty. Na łące, no to niech się będzie, że na łące.
Zanim ja zajadę, to ty już trzeci objedziesz, nie?
No dobra, no to zanim zajedziesz, to może i faktycznie tak będzie.
No i ogólnie mam nadzieję, że wam się seria spodoba, naprawdę. Tutaj będzie, wiecie, tak typowo polsko. Tak wiecie, fest polsko, żeby nie było. Ogólnie powiem wam, że jest lipiec, nie? Jest lipiec, a u mnie jest tak cholernie zła pogoda, że to szok. Cały czas deszcz. Dzisiaj tak samo, co chwilę deszcz pada. Nie wiem, bez sensu, ale...
U mnie to jest 12 stopni, słuchaj.
No, a jak zimno, naprawdę zimno. A jak sprawdzałem pogodę, to ocieplić ma się jako tako dopiero w następnym tygodniu.
No.
Następnym.
No. Lipa.
Lipa. I gdzie teraz deszcz jakby nie jest potrzebny, bo i tak to jakby plonom nie da.
Totalna lipa.
No może trawie i tak dalej, no to może dać. No kukurydzy.
Kukurydzy, bo tam kukurydza, buraki, no.
No dobra, kukurydzy może i...
Coś takiego.
Znaczy da na pewno, ale... No nie...
Krzysztof Ciura, dzięki za suba.
Dzięki za suba, widzę, że wyciszyłem te subskrypcje, ale pewnie w ciągu odcinka będzie ktoś dawać subskrypcję, więc dziękuję Krzysztof za subskrybera. No, bo nie, bo wiecie, bo jest program do OBS, nie wiem, czy niektórzy może nie siedzą w tym temacie, ale pewnie wiecie, co to jest. Taki program do streamowania, nagrywania, akurat tym programem nagrywam i mam scenę do live'ów i tam jest właśnie wyskakujące, takie wiecie, wyskakujące suby. No i tam też <laughs> jakby jak się pojawia, jestem na innej scenie do nagrywania, to i tak to słychać. Więc no to tak czasami na filmach będzie po prostu, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza w żaden sposób. O, widzicie już, kurde, Damian przyjechał, patrzcie, tu sobie 60. Weź, czekaj, weź zrobimy screena, weź zatrzymaj się. Ja bym fajnego może takiego screenshota zrobił. Czekaj, może... O, i elegancko. Dobra. Kurna, ale głośna ta twoja 60.
No, a co ja mam powiedzieć?
Ja pierdzielę.
Ja w nausznikach siedzę. <laughs> Nie no, żartuję. Nie, serio, niektórzy, no to u mnie jest często, nie?
Nausznikach.
Ci, którzy mają Ursusy, to mają te takie, jak są słuchawki, nie?
Ja wiem jakie.
Takie słuchawki wygłuszające, no.
Ja wiem co to jest, no kurna. Wiem, ale to już, wiesz, tak mało kto z tego, czy to takie, wiesz, BHP, wiesz, typowe BHP, no to BHP to tacy korzystają z tego, ale tak mi się wydaje, że większość nie. Czy wydaje mi się, na pewno większość nie korzysta z takich domen. Ale dobra, no widzicie, no prawie łąka skoszona, czyli ja mamy 7 minut odcinka, więc może jeszcze coś tam zalecimy na tą drugą łąkę, to wam pokażę. Tutaj mamy jeszcze niedaleko taką łąkę, ale tam takie jest trochę porobione, że nie wiem jak to wygląda z prawami, bo jak skoszę za dużo, to wiecie, można się dopierdzielić. Bo ja nie wiem gdzie jest miedza, że tak powiem. <laughs> Nie wiem gdzie miedza jest i
Tak, nie ustalona jeszcze miedza, pole, znaczy pole, łąka niedawno tego, bo mieliśmy dwie, teraz jeszcze tamta doszła i nie wiadomo, jak to rozwiązywać sprawę, nie?
jeszcze, no właśnie miedzy nie było. Tak.
Z miedzą.
Właśnie o to chodzi. Ja właśnie powiem wam szczerze, że no nie wiem jak to tutaj rozwiązać.
Ale ogólnie powiem wam, że strasznie mi ten Ursus się podoba. Fajny jest. Kozak. Wszystkie mody z mod contestu mi się podobają. Tak samo ten Ursus 60 też naprawdę bardzo mi się podoba. Fajny jest. Ogólnie super wykonany. Super wykonane są te mody i mam nadzieję, że Polacy jakoś zajmą tam miejsce wysokie.
Chociaż jakby w pierwszej trójce, czy tam w pierwszej piątce, to fajnie by było, nie?
No, dobrze, dobrze. Nie, mi się wydaje, że ten Polish Pack, no może coś tam wygrać. Karas i tak dalej.
No, pozdrawiamy chłopaków, jak to będą oglądać.
Pozdrawiam. No, pozdrawiam ogólnie wszystkich, kurna.
I ogólnie mają, tak, i ogólnie też chłopaki mają Discorda, na którym możecie się zgłaszać z jakimiś różnymi błędami, niebłędami. Tam jest też wydana poprawka, jeżeli chodzi o mod deski w ogóle. Więc jeżeli macie jakieś problemy, czy w ogóle jakieś błędy wyłapaliście, to właśnie piszcie tam do nich na Discordzie, nie? Myślę, że podasz tam, nie? Bo chyba jednak warto.
No, pewnie zapomnę o tym, więc... No nie wiem.
Nie zapomnisz, bo ci przypomnę.
No dobra, to jak przypomnisz, to podam, a jak nie przypomnisz, to zapomnę, ale no to przypomnij, <laughs> to podam.
<laughs> Przypomnę, przypomnę.
No, no to dobrze. I ogólnie...
Czemu ty tak dziwnie...
Nie, tutaj wiesz, chcę tutaj zrobić, bo tak będę krążył.
A zresztą, dobra.
Krążył tak pierdzielenie tam.
A tutaj masz jeszcze taki, no, cypel.
Co? Gdzie mam?
Z tyłu za tobą.
No ja wiem, że tam jest, zaraz tam do tego dojdę. Kurna, ale to fajnie klimatycznie wygląda, jak ty sobie tą 60 tak popylasz. Czekaj, podniosłem czy nie? Nie, nie podniosłem chyba. Dobra, teraz podniosłem. Ogólnie kosiarka też jest naprawdę kozak. Samasza, to jest chyba od VN-a, tak?
Ta, od VN-a.
Dobra, pozdrowienia dla VN-a, bo kozak robota. Ogólnie pozdrowienia dla wszystkich, co zrobili te polskie mody, bo kurde, no nie oszukujmy się, no Polacy chyba zrobili, ale wiadomo, my tak myślimy, bo wiecie, tam polskie maszyny to tak, ale wydaje mi się, że Polacy zrobili najlepszą robotę. Tak mi się wydaje, no. No kurde, no, takie modyfikacje, no to wiesz. Też kosztują dużo czasu, żeby coś takiego zrobić, to naprawdę.
Czasu, pracy, poświęcenia.
Dobra, słuchajcie, wyłączamy sobie. Włączamy, składamy kosiareczkę. Myk. No i lecimy teraz na... Dobra, tu jeszcze Damian sobie będzie robić. Albo wiesz co, Damian? To weź pojedź na to, wiesz, którą łąkę.
Co?
Tą dużą. A ja sobie bym tutaj już to dokończył Ursusem.
No.
Co bym się zamienili na trochę?
Dobra, czekaj, to ci zawinę, nie?
To ja bym może pokazał, jak ten Ursusik chodzi. Kurna, ale patrz, jak to wygląda.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Siema, sąsiad.
Siema, siema.
<laughs> Czekaj, to ja mam tą drugą część kosić, nie?
Czekaj, jeszcze zrobię takiego fajnego... Tak, tą drugą część. Tą drugą, bo tamta to jeszcze taka niepewna.
Dobra.
O kurna, zgasiłem przez przypadek. Dobra, no i słuchajcie, jesteśmy sobie teraz w 60. Pokażę wam, jak działa, że tak powiem, ten sprzęt. Ale może tutaj to trzeba tak trochę przyciszyć, bo tutaj jednak głośno jest, tak? Dobra, czekajcie.
No to 60.
Włączymy sobie.
Kurna, ale na obroty weszło. No i lecimy, no i lecimy, no widzicie, bardzo fajnie. Kurna. Ten mod contest jednak daje dużo.
Zmienił 19.
Daje dużo, mi się wydaje, że żeby nie mod contest, to nadal by było takie ponure, a tutaj naprawdę, no kozak.
Zmienił.
Świetnie.
Aż chce się grać.
Ale właśnie o to chodzi, że chce się grać, kurna, no. Ale nie, 60 od... Czekaj, od kogo? Od Gracjana i Drivera, właśnie, no, bo nie byłem pewien.
Od Gracjana i Drivera.
To naprawdę kozak robota, jak widzicie. Tu mi się podoba strasznie te na dole, jak widzicie, no nie? Pokolorowane. Tak widać, że fajnie odnowiona. Odnowiona 60 i to mi się właśnie podoba.
Ale wszedł na obroty, o Jezu. Pod górę to cały czas na obrotach, nie?
Ten Ursus, 16?
Matko i córko. No, szóstka.
Tutaj też, kurna, na obrotach Ursusik 60. Jak widzicie, cały czas jest trzymany na obrocikach. Zaraz oczywiście lecimy na kolejną łąkę.
Zara pewnie znowu wypluje uszczelkę pod głowicą, ale to norma. To standard.
Miejmy nadzieję, że nie, bo koszta to są koszta dodatkowe, a my no potrzebujemy jednak pieniędzy. No kto nie potrzebuje, nie? Kto nie potrzebuje. Ogólnie, a właśnie, miałem powiedzieć to wcześniej, ale ten. Dziękuję wam za 8800 subskryberów na moim kanale, bo to jest jednak bardzo duża liczba już. I dziękuję wszystkim, bo jest naprawdę bardzo super. I no dziękuję, dziękuję. Mam nadzieję, że filmy wam się jeszcze będą podobać, bo a i niedługo odcinek z 17 z polskiego gospodarstwa, więc czekajcie, bo mam fajny pomysł na odcinek, więc będzie dosyć w fajnym takim stylu zrobiony.
Ojej, oj, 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 oj. Sąsiad, to będziesz musiał uważać, bo to jest taki odcinek, gdzie możecie 60 wywalić do góry i to tak niebezpiecznie.
No. Co?
No, serio.
No to będzie śmiesznie, będzie śmiesznie.
To bardzo.
No może nie będzie śmiesznie, ale będzie śmiesznie, wiesz, tak na pograniczu. Dobra, kończymy sobie pole ładnie przewrócone. Wiecie, to od razu można kosić i przewracać tam. O kurno, co ja zrobiłem? <laughs> Nie, to miałem kliknąć. Dobra, wyłączam. Składamy i lecimy teraz na kolejne pole. A, ogólnie, jak ktoś oglądał do tego momentu, to nie, możecie napisać, bo na przykład teraz gram na kierownicy i tak dalej, to tak fajne nawet stanowisko mam. Nie wiem, czy byście chcieli jakiś taki odcinek z... Gdzie na przykład sobie tak ustawił kamerę, wiecie, że na kierownicy i tak dalej, żebyście zobaczyli, jak to wygląda z tej perspektywy. Nie wiem, możecie napisać, co o tym sądzicie. Nie wiem, ja mogę coś takiego zrobić, bo ostatnio myślałem. Czekaj, bo tak 60 to taka strasznie głośna. Dobra, teraz <laughs> będzie lepiej.
No z reguły 60 są głośne.
Ale dobra, no głośność teraz sobie tak, wiecie, bo jadę.
Trzeba ją kiedyś będzie wyciszyć.
Chyba będzie trzeba ją wyciszyć, bo patrzcie, ona tu dziury ma trochę, no to <laughs> nic na to nie poradzimy. A, jeszcze dach otworzony, a to, ale nie, dach musi być otworzony, żeby wiecie, trochę świeżego powietrza.
Maty. Nie no.
To widzicie sobie, o, sąsiedzi się wybudowali, już mieszkają. Jak widzicie, tutaj oczywiście gospodarka moja, tam dalej.
Tutaj o, kolejny sąsiad. No mamy tutaj trochę sąsiadów, ostatnio się wybudowali. Więc o, czekajcie, tutaj już wjeżdżamy na ulicę. Ja powiem wam szczerze, że na to 60 zbytnio papierów nie mam przy sobie, bo w domu to są, ale w domu są, żeby tutaj zaraz nie było nieporozumień.
Światła włącz, żebyś się nie rzucał w oczy.
Dobra, żebym się za bardzo nie rzucał. Nie, żeby w domu są, tam wiesz, żeby nie było. Dobra, no i zasuwamy, no. Ulicą tutaj, żeby... Powiem wam, że ostatnio tutaj naprawdę dużo endurowców jeździ. I trzeba uważać na nich, bo żeby, wiecie, tam...
Jadę ulicą, łopony asfalt drom.
Kurno. O, tu jakiś...
Pingwiny jak zobaczą, to zawał umerą.
Tutaj ktoś się wyprowadził. Tutaj ktoś się wyprowadził. Pamiętam czasy, jak tu się mieszkało kiedyś. Ale dobra, zapomnijmy o tym.
<laughs> Ta, mamy swoją gospodarkę, jest dobrze.
Tak, mamy teraz, ale nie, mi się wydaje, że ten jakby format wam się spodoba, taki wiecie, polski, bo tam to były takie, wiecie, Landini, John Deere, a tutaj tak polsko. Nie? Też to będzie rozwojowo, będziemy powiększać swoją gospodarkę, jakiś będzie też wchodził, jak na przykład zagraniczne jakieś ciągniki, nie to, że tylko zatrzymujemy się na polskich, na przykład Zetor, takie wiecie, bo Zetor też można takich polskich, bo to występuje często na polskich gospodarstwach, więc...
Na pewno.
O kurna, tu jakie dziurska, ja pierdzie.
Częsty obraz jest, nie? Mówiłem, żebyś uważał, bo wylecisz przez ten dach z 60.
Nie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, ja tu jadę powolutku, to nie wylecę. No i tutaj zaraz mamy naszą łąkę. Tu już sąsiad widzę. No i sąsiad Damian tutaj zasuwa. Jak widzicie, stare przyzwyczajenia zostają.
A słyszysz 60 i to zwolnicę, nie?
Dobry.
Jezu.
Dobra, mogę wjeżdżać, czy jeszcze poczekać?
Bry. Nie, no już trzeci raz, to nie?
Dobra, to ja oblecę z raz dookoła, czy tam dwa i się wtedy znowu zamienimy. Dobra, czekajcie, to ja sobie, że tak powiem, rozłożę ją tak sobie tutaj powoli. Czyli mogę już wjeżdżać normalnie. Dobra, no to czekajcie, tu
Ta, nie ma co się tam, wiesz, patyczkować.
opuszczamy i włączamy i elegancko, no i działa. No i można wjeżdżać. Dobra. Kurna, nie no, klimacik jest. Ten klimacik jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. I takie coś lubię. Takie właśnie czekałem na taką serię. Czekałem, aż w końcu 19 nabierze tego fajnego klimatu, bo ona ma no kozak grafikę, nie oszukujmy się. No ma lepszą grafikę od 17. I czekałem, aż wyjdą takie właśnie mody, żeby można było pograć właśnie tak typowo polsko, nie? Tak typowo polsko. I właśnie fajnie, że coś takiego wyszło, możemy zrobić taką serię. Mam nadzieję, że wam się ogólnie seria spodoba.
Jak ta 60 się drze, matko i córko.
No, naprawdę. Głośna jest, więc sorry ogólnie, że głośno tak jest. Raz mówiliście, żeby za cicho było słychać, teraz pewnie troszeczkę głośniej słychać, więc no przepraszam was, że tak no wiecie, głośno jest, ale no taka jest 60, no. Tam w Ursusie troszeczkę ciszej, no bo no trochę ciszszy jest. Ale ta łąka też jest naprawdę bardzo fajna, no klimatycznie, no patrzcie, Osina jest kozak mapą. A ogólnie jak ktoś ogląda do tego momentu, to możecie napisać jakieś fajne propozycje też na nazwę serii, bo na razie jest to tylko Osina Wielka. A może byście mieli jakiś pomysł na jakąś fajną nazwę serii? Nie wiem, tylko wiecie, taką fajną, a nie, że ktoś ją ma na przykład. Tylko taką, wiecie, oryginalną, żeby była ta nazwa.
Dobra, czekaj, bo tu mało zostało już do koszenia. To w sumie to czekaj, to dawaj się zmienimy. Bo mało i tak zostało. Czekaj, wyłączę, tu jest wyłączanie. Czekaj, wyjdę. Dobra, to dawaj się może zmienimy. O.
Dobra, zamiana znowu.
<laughs> Zamiana znowu, dobra, i jest tym Ursusie, no tutaj już większa wygoda. Kurna, zgasiłem. Zawsze mam przyzwyczajenie zgasić, dobra. Włączamy. I włączyło się? Tak, włączyło się, dobra. No i lecimy. Ursusik ogólnie będzie nam służył, jak widzicie, też podczas prac związanych z ładowaczem czołowym, no bo ma jako jedyny w naszym gospodarstwie tura. Pewnie to się zmieni, bo mamy też w planach, mamy też właśnie w planach, tak, jakieś tam pieniądze mamy odłożone.
Niedługo. Niedługo.
Mamy w planach kupić, może Damian opowiesz coś o tym nabytku.
Prawdopodobnie będzie to z gamy Zetora.
Tak, tak.
Prawdopodobnie, bo jeszcze tutaj muszę z tym panem obgadać, bo
Tak, jeszcze tu wiecie, no to co się dobrego trafi.
no wiadomo, w jakimś w miarę dobrym stanie.
No ale mamy, tak, mamy na celu takiego Zetora fajnego. Nie wiem.
No i myślę, że ten Zetorek też będzie fajną alternatywą też i też coś wniesie do serii, nie?
Tak, bo też właśnie będzie taki, wiecie, klimatyczny. Jak to mówi, kto mówił tutaj. Ale wiadomo, no. Wiadomo, no taki jednak sprzęt nam by się przydał. Mamy 3 traktory, co to i tak jest dobrze, bo dwoma traktorami było trochę ciężej. Akurat dobrze, bo Zetorek też daje radę w kwestiach właśnie z prasą na przykład. To dobrze, bo będzie wyręczał 16 i 16 ja w tym czasie mogę sobie na przykład zbierać belki. Bo w następnym odcinku, no w następnym odcinku zrobimy sobie zgrabianie.
No.
To będzie jeszcze dłuższy. Zgrabianie, prasowanie i zbieranie belek. Więc to będzie naprawdę dłuższy odcinek, bo wiecie, no trochę musi to podeschnąć, bo jak z tego co ja tu widzę, bo mieliśmy dzisiaj zrobić jeszcze zgrabianie, ale z tego co ja tu widzę, to musi to podeschnąć, Damian, nie? Musi to podeschnąć, bo naprawdę, że... A...
Ja no jeszcze myślę, że tak po południu można by już zobaczyć, czy tam da się to zgrabić, żeby to...
Można coś zobaczyć, tylko to wiecie, to już w następnym odcinku się takie coś ogarnie, tutaj dokończymy. I wiecie o co chodzi, no ale no nie wiem, no naprawdę te mody mi się podobają. Jeszcze ten Samasz fajnie, ogólnie ten pak od VN-a jest fajny. Bo to jest tak, jest, co w nim jest?
No. No mamy tutaj rozsiewacz, mamy tą kosiarkę, nie mam jedynie tego na hydropaku, Staltechu i nie mamy tego do rozsiewania wapna, ale to myślę...
Mamy, no mamy. No chyba tego nie mamy. No, zaufaliśmy firmie VN.
<laughs> Tak, dokładnie. VN Agropack, bardzo dobra firma, polecamy.
<laughs> To polecamy, no.
Tak, ale ogólnie myślę, że nawet w dalszej części ogólnie tutaj rozwoju tej serii, myślę, że tam te maszynki się pojawią. Zobaczymy.
Prawdopodobnie.
Chociaż ten hydropak to już nie będzie nam chyba potrzebny, nie?
No nie wiem, szczerze to chyba.
Zobaczymy, zobaczymy, mordy.
No zobaczy się, zobaczy się.
Dobra, myk, tutaj zakręcam. No i lecimy, i lecimy. Ogólnie właśnie, nie wiem, może bym jakiegoś parobka wynajęli na następny odcinek. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie z pieniędzmi.
<laughs> Już ja wiem, kto nim będzie. <laughs>
Ja wiem, tu chodzi taki po wsi, parobek, on zawsze roboty szuka. No nie ma prawo jazdy, ale akurat tam nikomu nie mówcie, w razie jakby był ten parobek kiedyś u nas. Nie mówcie tam nikomu, wiecie jak to jest, <laughs> żeby potem problemów nie było. Ale no wiecie, bo by się przydał, taka akcja by była jakby, bo tak jakbym robili sami, no to ten odcinek by był naprawdę <laughs> długi, a tak to wiesz, ten parobek można by było go zatrudnić, nie wiem, na co?
No, wiadomo.
Na przykład zgrabianie, nie? Jakbym w tym czasie sobie na przykład zbierał belki, no to wtedy odcineczek,
Albo, nie wiem, podjeżdżanie. Już chyba podjeżdżanie byłoby bezpieczniejsze.
mi się wydaje, że to, no jednak masz rację, chyba by było to bezpieczniejsze. Dobra, ja składam się i będę jechał powoli, zamknę.
Mam jeszcze troszeczkę tego zostało.
Jeszcze tutaj porobisz trochę, chwilę.
Jezu, ty wrony cholerne, no.
A ja sobie już zajadę, no wron jest dużo. Cześć, chcesz, to mam tu śrutówkę. Nie, żartuję, oczywiście to są. Oczywiście ptaki są te.
A się ubrudziło tego.
Czekaj, wrony są pod kontrolą? Znaczy, wiesz, chodzi mi, że strzeżone, czy nie wiem, jak to tak się nazywa.
Nie.
Nie są?
A kurczę, tutaj mi się
Co? Bo cię zlagowało.
a tak jakby za nisko jest podnoszona i tak jakby ten trigger od przetrząsania jest tego, ale ogólnie spoko tego.
Aha. No.
Spoko jest ta przetrząsarka.
No, przetrząsarka jest w porządku, naprawdę znaleźliśmy w dobrej cenie, więc no korzystnie dla nas to było i kupiliśmy ją, kupiliśmy. Seria...
No ciekawe jakby pod zetorkiem by sobie latała.
A no ciekawe, ciekawe, też jestem w sumie ciekawy.
A ty już sobie pojechałeś, nawet nie poczekał na, widzicie?
Tak.
Co za typ.
Będę czekał, będę zaraz czekał. Dobra, czekajcie, tu trzeba patrzeć, czy nic nie jedzie. Nie, nic nie jedzie, to skręcamy. No i lecimy do domu. Więc słuchajcie, no jeżeli dzisiejszy odcinek wam się spodobał i no nie wiem, chcecie widzieć kolejne odcinki z tej serii albo też z innych, to zostawcie subskrybera na moim kanale z dzwonkiem. No i oczywiście łapkę w górę, jak wam się spodobało, no wiadomo. A jakiś komentarz, nie? A ja się z wami żegnam, wpadajcie na kanał do Damiana. No i do kolejnych odcinków. W takim razie, no, siemanko.
Na razie, trzymaj się, cześć.